Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Simsów na moim kanale. Ostatnio w ankiecie wygrało Sims 1, więc wobec tego jestem zobowiązana, aby nagrać odcinek z tej <laughs> części. Aczkolwiek szczerze nie spodziewałam się, że ona wygra i tak no kurde, w sensie jakby to wam wyjaśnić? Trochę się źle z tym czuję, że cały czas psioczę i jeżdżę na tą część. I w sumie gram tylko po to, żeby się w sumie wkurzyć i zirytować, ponieważ ja nie panuję nad warunkami, które są w tej części. Nie ogarniam tych simów. Troszeczkę mnie nawet bardzo męczy ta mechanika i no tak nie wiem, trochę czuję się nie w porządku, robiąc taki jeden wielki rage z tej gry, ale nic na to nie poradzę. Ja po prostu szanuję tą grę za to, że dzięki niej ona była protoplastą dla stworzenia takich cudownych gier jak dwójka czy trójka, aczkolwiek no może czwórka nie, może tak nie przesadzajmy, ale no po prostu sama jedynka. Nie, <laughs> nic się nie zmieniło przez te parę miesięcy, no bo tam już nie liczę tych dwóch odcinków, które polegały na przedstawieniu prezentacji modów, bo no to było takie jakby poza konkursem, to taka była bardziej ciekawostka i dla mnie, i dla was, że są takie dosyć specyficzne mody do tej części gry. No ale no dobrze, no, chcecie, <laughs> to nagrywam, no mam nadzieję tylko, że lubicie to, jak się wkurzam na tą grę i podejrzewam, że tym razem będzie podobnie. Ja tam na społeczności coś takiego ujęłam, że chciałam, żeby zrobić przetrwanie w Sims 1, coś takiego, ale nie zrozumcie mnie źle. <laughs> Sobie mówię to już po czasie. Ale chodziło mi tylko i wyłącznie o to, że po prostu no, spróbuję zrobić jak zwykle zwykły gameplay z Sims 1, a to już dla mnie oznacza słowo przetrwanie. Niestety, jak dobrze wiecie, albo i nie wiecie, ponieważ mój poprzedni save uległ autodestrukcji, a właściwie mój cały komputer, więc no, spotykamy się w Sims 1 i musimy zacząć zupełnie nową historię. Ale że tamta moja historia tamtą simką była dosyć taka, no nie ma co tutaj w ogóle powtarzać, to po prostu myślę sobie, że tak.
Inaczej zrobimy. Przetrwanie, ale z simami już gotowymi, stworzonymi przez Maxis, którzy już mają jakiś pokład gotówki na swoim koncie, którzy mają już jakieś wypracowane prace. Teoretycznie powinno być prościej. Tak myślę. A jak się okaże, czy to będzie znowu jakiś symulator przetrwania depresji, nienawiści do świata, wiecznego poniedziałku i w ogóle? Sprawdźmy. Ich. Ja nie znam za bardzo tych rodzin tutaj. Są tu jakieś niby tam rodziny, ale ja pojadę sobie w klasyczkę, czyli rodzinę ćwir. I nigdy nie byłam tutaj. A już widzę, że będzie wesoło ze względu na to, że mamy tutaj taki piękny ogródek pełen trupów. O, więc pewnie będą... Nie mam pojęcia. Ja nie wiem, ponieważ chyba nie miałam zbyt dużej styczności z duchami w jedynce. I też pytanie, czy straszenie przez takie duchy będzie mocno obniżać potrzeby naszych simów? Może niekoniecznie. To się dowiemy. I w ogóle, o, chwała Maxis. Oj, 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 jak cudownie. Nasi simowie mają praktycznie wszystkie potrzeby na zielono, więc fajnie. Mają pracę i o dziwo Mortimer, czyli tak zwany oczywiście Henryk tej części Simsów, ale już jeszcze nie jest naukowcem jakimś tam wybitnym, jest po prostu obiektem doświadczalnym. I też w sumie nie mają zbyt dużo gotówki, ponieważ 2,5 tysia. Ja myślałam, że tutaj przechytrzę grę, ponieważ będzie tak samo jak w Sims 2, że już przychodzę do ćwirów na jakieś włoście, nie wiem jak to się mówi. A tu się okazuje, że no będzie taki symulator przetrwania jednak. Aha, Majka to w ogóle jest bez pracy. Myślałam, że chociaż jakiegoś obiboka coś. No i o dziwo Kasandra chociaż jedna się lituje i ma 5 minus jako ocenę szkolną. No dobrze, to co, puszczamy czas. Póki co oni są w miarę happy. W ogóle chciałabym doprowadzić do tego, żeby świrowie mieli kolejnego bachora. <laughs> Tak. Przetrwanie tymi simami plus jeszcze z niemowlakiem na koncie, które najprawdopodobniej zostanie zabrane przez opiekę społeczną, to brzmi jak super wyzwanie. Tylko też niekoniecznie pamiętam, na czym to polegało. Podejrzewam, że musimy jakoś tam uprawiać miłość pod tytułem dużo się całować. I chyba powinno być coś takiego, że telefon zadzwoni. To jest moja cała wiedza. Na szczęście ci simowie mają naprawdę spoko staty. Plus jeszcze Muszą się chyba bardzo... O, 100 na 100. Więc to chyba nie będzie aż takie ciężkie, żeby tam oni się naprawdę mocno love, love, dokładnie. Już Kasandrusza się zawstydziła i uciekła na górę. A, w. Dobra, akurat sobie rozrywkę. Tak szybko? A to nie telefon dzwoni, coś mi się ubzdurało. Po prostu taki komunikat wyskakuje. To chłopiec. Wiecie już. Co tu tam w tle się odpiernicza? O. Dobra. <laughs> Czy mogę przesunąć ten kojec? Mogę go sprzedać. No, szkoda. Ale wiem, jest takie coś, że może ten... Jak on tam się nazywał? Złodziej. Złodziej może ukraść nam bachora. Dobra, mam nadzieję, że ta Kasandra się przeciśnie do swojego łóżeczka. Dobra, będziemy mieć brata. Nie, nawet nie mamy gdzie tego. W ogóle gdzie oni mają sypialnię? Zaraz muszę zrobić rozeznanie. Ale oni mają w ogóle mały ten dom. Coś się stało z tymi ćwirami z dwójki. No dobra, no to mamy bachora. Ciekawe, czy możemy... Coś jest tutaj taka miła instytucja jak... Nie mamy niańki. Czyli co, Majka niby będzie w domu siedziała cały dzień? Nie ma. Musisz znaleźć jakąś pracę, aczkolwiek gazeta sama z siebie jeszcze tu... A nie, jest. Ciekawe. Czy możemy olać dziecko? Nie, to jest ten. Tu jest gazeta. Nie mogę trafić. Szukaj pracy. Ciekawe, jaka będzie jedyna dostępna praca. On ma robotę teraz. Okej. A ona ma 13:15. W sumie spoko. Tylko nie wiem, co na to Bachor. W ogóle temu Bachoru co jest? W sensie, co potrzeba. Ej, co to taki dziwny widok mi się zrobił? Halo. Halo, ja nie mogę... O, jest. Baw się, nakarm, śpiewaj. Nie mam totalnie pojęcia, jak zajmować się tymi małymi grzdylami. Oni tutaj, nie chcę zapeszać, ale podobno te niemowlaki w jedynce to jest masakra, ale no on tutaj już z nami jest jakąś godzinę i jest fajnie. Mam nadzieję, że tak zostanie, Bachor, tak ma być. A to kto to? A, jakaś ta sąsiadka. Sąsiadeczka. Sąsiadeczko, chodź tu. A to jakiś sąsiad był chyba. O, już ryczy. A, za godzinę to my do pracy spadamy, dobra. To weź tutaj jeszcze porób jakieś głupoty z tym dzieckiem.
A, albo nie, dobra, bo sąsiadka. Bo sąsiadka. I co, dziecko może zostać? No i jest, to dziwo. Wszyscy są w pracy, niemowlak... Tego się nie spodziewałam. No tutaj jest chociaż taki plus, że niemowlę muszę zostać samo. Aha. Aha, ale teoretycznie nikt nie przyszedł, tak? Czyli mamy tak jakby 3 godziny w zapasie save. Jezu, zapomniałam o ich potrzebach. Nie, tylko ta Majka jest jakaś taka katastrofalna. W ogóle ten, Mortimer się bawi z Aleksandrą. Szłet. Ona jest taka smutna, ale to się nie dziwię, bo ona nic nie robi, tylko zajmuje się tym bachorem przebrzydłym. Dobra, niech ten bachor zamknie mordę. Rozrywka jej rośnie od zabawy z dzieckiem? Psychopatka. Ej, oni w ogóle nie mają żadnego TV-ka chyba. Chyba że to jest TV. Nie, no w latach 2000 to chyba nie było takich naściennych telewizorów. Raczej na pewno. A czy oglądanie obrazów wpływa na Nie, jeszcze pogarsza WTF. A granie na pianinku? O! Boże, co za bachor przebrzydły, jak on wyje. Zamknij mordę, no. Już mi się to nie podoba. Teraz tutaj działa taki kod jak Move Object. Aha. To nie działa skrócik Shift Ctrl C, jest jakiś inny. Nie potrafię konsolety nawet otworzyć. Ej. Co tu za szatański kot idzie? Jaki creepy. Nie, mam dosyć tego bachora. To był najgorszy pomysł ever. Już wiem, czego nie robić w Sims 1 na pewno. Nie robić bachorów. Ale ona chociaż co rozrywkę poprawiła, aż jej się zesrać z tych emocji. Dobra, jedz obiad? Mam nadzieję, że nie spalisz niczego. Jest! O, to się zesrało, Boże, to pieprzone, kurde, ambienty. No, znaczy nie zesrało, a zeszczało. El Bandito. A co ja mogę z tym El Bandito zrobić? Ja nie wiem. Podnagli. Poczekajcie, poczekajcie. Usługi. Cyclownia. No dobra, dawaj tego El Bandito, ciekawe. Mam nadzieję, że chociaż dostaniemy za to El Bandito jakieś pieniądze. Ty, El Bandito to on zaraz... O, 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 jednak? Jak to w ogóle wygląda? Lol. Jaka klatka wielka, ta klatka jest normalnie wielka jak ten ziom. No i co? Łapiesz go? A. Aha. O Jezu, duchy chyba wyszły. O fuckers. O fuck, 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 fuck. O nie! A. <laughs> Okej. Czy to ta Bratti nie jest jakaś turbopodobna do Kasandry? Coś mi się kojarzy. Jakaś jest teoria spiskowa jakiejś siostrze Aleksandry. Ale nie wiedziałam, że spotkam coś takiego. Jezu, jakie to drze mordy, kurde, idę. Idę stąd. Ej, ty, halo. Ty się obudź, mordeczka. Śpi w piżamie. Bachor mi nie wyje? Bachor to już chyba uznał, że daje sobie spokój. Nie można nic zrobić. Nie mamy bachora? Pusta jest ta kołyska, o co chodzi? Nie. Bachor się uspokoił, niewiara. Dobra, i dziękujmy. O, jakiego potrzeby? Zaraz, zaraz, właśnie miałam to sprawdzić. Podejdź tu. Chociaż ktoś tu jeszcze jest anti. Halo. Dziwne te duchy są. Co tu się znowu zrobiło? Co za muzyczka? Jakiś seksofonik. Czy jakiś puzonik gra mi tutaj. Nie, jak już nie wiem, co jest straszniejsze, te duchy, czy ten bachor wyjący. Tatuś, robiłeś, to masz. Chociaż nie wiem, co ty tam przez pocałunki dzieci. Które to zostało? Hmm? Ten! Nieźle. Dobra. No nie, czemu to dziecko jest takie niedokochane? <laughs> Nie, ja nie się poddaję. O, Henryk. No, idziesz do roboty, nie chcę ci nic mówić, mordo. Dobra, to dziecko już zamknęło mordę. Co to chodzi? Co? Won! Można umieścić tylko na poziomie gruntu, a moim zdaniem to można umieścić tylko na poziomie, nie wiem, -2. Piwnicy i w ogóle... Dlaczego? Wtyfy, no! Tatusiek prawie oddał życie za tego dzieciaka. Dosłownie. Nawet do pracy nie można iść, jak opieka społeczna idzie? A czemu ty do pracy nie idziesz, mordo? Mordo, Henryk, no, czy ten Mortimer, no, nie wiem, kim ty jesteś. Dobra, Majka pójdzie do tyry. <laughs> Znowu zemdlał. Nie mogę, no. Dobra, weź tego wyjącego bachora, nara, nie chcę. Nigdy więcej niemowlaków w Simsach. Nie, Nupala, dokładnie, Nupala. Nupala tych bachorów. O, poczekaj, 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 bo może tutaj coś fajnego dzwoni. A, coś fajnego. No, bachora mi odbierali, no.
Co za niezrozumiały pracodawca. Ten trochę odżył? Nie. Dobra, ty idziesz do roboty. I nigdy więcej mi się nie cmokać. Nie chcę bachorów, nie chcę Aleksandra. Aleksandra, historia prawdziwa. O, tak szybko? Nice, dobra. Co to tu łazi? Boże, myślałam, że to jakaś klątwa. Tak z daleka to wygląda jak jakaś taka chora dziewczynka. A to dwa kotki. Dwa kotki, piesek. Właśnie, może zamiast dzieciaka to kotka albo pieska weźcie. I na pewno będziecie milion razy bardziej odpowiedzialni niż za tego bachora. Bo pieski, kotki są o wiele bardziej fajniejsze w utrzymaniu, nie? Do ogarnięcia. Telefon! Creepy telefon! Creepy telefon, tak! Proszę, piękny telefon, 4 koła. Mamy już na koncie. Myślałam, że to będzie jakieś gorsze, jeżeli chodzi o próbę przetrwania. Oni nawet, proszę, ona nawet sama pomyślała, o dziwo czytanie książek w tej części daje pokłady rozrywki. Nie mam pojęcia, jak to wygląda w dwójce, bo w sumie jakoś nigdy nie przykładałam wagi do czegoś takiego jak czytanie książek w Simsach, ale wydaje mi się, że to by tak aż nie działało, że to aż tak zapitala ta rozrywka. Jezu, a ten już zwariował, bo mu bachora zabrali i się bawi w idealny dom. Zostaw tą zabawkę. Nie. A co tu taki śmiecior? Czemu taki śmietniczek robią? Bachor, przydaj się na coś. Mam nadzieję, że ciebie nam nie zabiorą. No wyrzuć coś. O, o. O, o. O, o. A ten zaraz zaśnie. W tych płomieniach. Nie. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Straż pożarna? Nie. Jesteśmy w drodze, dobra. Ale dobra, możesz się w sumie spalić, Mortimer, bo mnie wkurzasz. Spal się. Nie? Ale duchy. Boi się ducha, co? Jaka creepy miniaturka. Nie, potrzeby nie spadają, oszustwo. W ogóle nam te kwiatki zdychają, halo. O, boi się ducha. Mini Kasandra ćwir ją chce przestraszyć. To jest straszne. Podlej, podlej, podlej. Jakiś śmietnik. W ogóle, ej. No pieniądze to może weźmy pokojówkę. Znaczy, nie możemy pokojówki? Czy kamerdyner to jest pokojówka, tak w domyśle? A, 500 simoleonów dziennie, no spoko. Dobra, w sumie może być. A, nie mamy tego piekarnika, no słuszna uwaga.
No, więc tak, pochwaliłam tą grę, że jest prosta. Zdążyłam pochwalić. No, zdążyłam pochwalić, że fajnie, że super, że dobrze. Dobrze, dziwne, że nie spalili tego. A, jakim cudem jeszcze mi się zespałnował. Matko Boska, że mi się skojarzył ten klaun z tego moda, na tego podpalacza. Ja... Nie. Nie. Ale to chyba na szczęście jest ten niegroźny. Ten czaruś cały. Ale nie mam żadnego obrazu. Oni mają ten obraz, a ja o tym nie wiedziałam, nie miałam żadnej świadomości istnienia tego obrazu tutaj. I przez to zaraz moje życie jeszcze stanie się jeszcze bardziej marne. Ja to nie wiem. Ja się nie znam na tym. Znaczy, oglądałam Szynszyla i ten odcinek o Czarusiu, ale myślałam, że tylko przez ten obraz da się go wezwać. Coś nie tak. On tak sobie tu będzie pajacować, to sobie w sumie może... A nie, bo chyba nam... Co? Kamerdyner zamawia pokojówkę? I ogrodnika? A sam zarabia 500 dolków dziennie za nic? Czy on ich odwoływał zaraz? Bo ja nie wiem. Zaraz, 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 zaraz. Czaruś, dobra. Czaruś, Czaruś, no. Ten nie poszedł do... Wywalą go z roboty, kupić, debil. Jakie ma potrzeby w ogóle ty, ja nie przejdę tego. Teraz mi wszyscy wyzdychają. O, tak, to do ciebie na pewno, Henryk, odbierz. Masz przewalone. Pff. I co, bezrobotny. To ja nie wiem. Ja puszczam czas, niech oni wszyscy zdychają. Ja nie lubię Simsów 1. No podtrzymuję to. Fajna gra wspominkowa, ale jeżeli chodzi o prowadzenie tutaj rozgrywki, cokolwiek, nie ma sensu. Majka została... No tak, no też głupia dupa nie poszła do pracy. A niech was ten kamerdyner poźre. Macie 7 dni, tydzień możecie korzystać z kamerdynera, a potem nie macie kasy na koncie i zdychacie w tym sposób. Na szczęście rachunki chyba nie przyszły, chyba. Dobrze. Ej, oni sobie w ogóle teraz uświadomiłam to, że radzą lepiej, jak ja nimi nie gram, niż jak ja nimi steruję. No, znaczy ten Hendryk to nie do końca Mortimer, ale Bella? Ona się sama ogarnia. Teraz duchy wyjdą. Albo nie. O, ten klaun durny tu jest w sumie. On chyba rozrywkę ogólnie psuje naszym simom, mam takie wrażenie. Telefon! Gówniarz telefon. Telefon jest fajny. Lubię telefon. Nie zdążyłam. O, duchy wyszły. To na o 12 wychodzą, nie o 20?
Co? Drugi klaun jeszcze tutaj? Nie gadaj, mogą być dwa klauny? Nie, to jakieś randomowe powiadomienie, okej, dobra. Już się przestraszyłam, że dwa klauny. Ten co nawet, ja nawet tego nie przypalił. Dobrze se radzi. Nie wiem. Nie wiem, po prostu może mój sposób na grę w Sims 1 to naprawdę jest nie grać w Sims 1, bo oni se dobrze radzą, nawet z tym debilem klaunem na karku. Ale ona nie chce iść do pracy, o dziwo. O której ty masz pracę? Dobra, to po tą gówniarę, bo już się przestraszyłam, że tamta nie chce iść do pracy, Majka. Ojejku, dobra, dobra. A zamówmy tego klauniarza, niech on wywali go na zbity ryj. Co? <coughs> 500 simoleonów? 500 simoleonów? Wy nie macie litości. A i dziękuję za na zdrowie. No. Jak to ona robi? Poka, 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 poka. Co ci się nagle przestali kochać? Po co? A, taką czarną dziurę. I co? I on się nagle tutaj teleportowało, co ho? A ta go nie może złapać. A, złapała. Fajnie. Kurde, idź do pracy, to głupia kurło. Kurło, nie kurwo. Nie, ja nie przeklinam, ja jestem bardzo, bardzo wychowanym człowiekiem. No idź do tej roboty. Nie, nie, nie. Telefonik, ty, ten, kurde, jak ty się tam nazywasz? Kasandra. Myślałam, że to jakaś loteria, tu znowu mentalny wpierdziel. No i fajnie. Jesteście bez pracy, bez perspektyw. Macie lokaja za 500 simoleonów, które tutaj nic absolutnie nie robi. No, takie to życie. Tu Sims 1, Sims 1. Ta ma czwórkę, nie wiedzieć czemu w ogóle są lekcje tej części. Może są? Może nie? To może mi się tylko tak... W ogóle ona cały czas ma ten... Cały czas ma tą ikonkę, że jest niby w szkole, XD, a nie jest w szkole. No i co? A w ogóle czemu ten Bobo tutaj... A w ogóle... Co te tu psy robią? To przytułek? Schronisko? Jak my nawet się niemowlakiem nie potrafimy zająć, to co te zwierzęta oczekują, że my się nimi zajmiemy? No. Kurde, tych ambientów 1 500 000, 900, znowu jakiś El Bandito, przecież go schwytali. Nie, nie wiem, o co chodzi. Te duchy pierdzące. Oh no, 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 no. Czemu ona są skunks jakieś? Nie, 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 nie. Co jeszcze? No, byłaś całe życie w szkole, dalej idziesz do szkoły, no fajnie. Tu się coś zesrało. Ty, co się tu zesrało? I dlaczego kamerdyner jest taki bezsensowny? No dlaczego on pokojówkę zamawia? Dlaczego on... Co on jest? Od dyrygowania czy od usługiwania? No co za kurde, trafił mi się jakiś <laughs> kamerdyner nazista, no. To by tylko dyktatorował wszystkim, a sam nic nie zrobi. A sam tylko psuje innym krew. No co? <laughs> Nie ogarniam. Kto to tak beknął? Co to było? Co to było? W ogóle jak tam nasze relacje? W sumie spoko. Myślałam, że będzie gorzej. Nie jest. Ja nawet w sumie nie muszę dotykać klawiatury, oni sobie jakoś radzą. Raz kasy nie będą mieć, ale tak poza tym jest okej. Nie, znowu duchy. Nie, jest spoko. Chociaż nie, Majka jest strasznie głodna. Myślę, że... Chociaż nie, zrobiła sobie żarło. Zesra się w gacie. No, ale tak poza tym jest okej. Jest okej. Jak to jest, że w tej grze, jak sterujesz simem, to on jest bardziej podatny, kurde, na śmierć niż jak nie grasz nim. On się jakoś potrafi sam sobą zająć. Gówniarz nie idzie... Gówniarz, chociaż ty, bo ja już Aleksandra to przeżyje. Ci, oj, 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 oj. Oj, oj, a możemy jakoś zerwać ze sobą? Nie, to nie ta część, tutaj nic się nie da. A, już się pokochali. Wreszcie i lewa półkula trochę popracowała. O, zazdro Majka, u mnie tu nic nie pracuje w tej głowie. I no kurde, przeciąg tam pracuje. W tych pustych przestrzeniach mojej łepetinie. Nie, dobra. Gdzieś się chcą drażnić. Nie, spoko. Spoko.
Powiem tak, ja tak to mogę grać Sims, okej. Tutaj drama sama się dzieje, w sumie nawet bez mojej ingerencji, drama się sama dzieje i coraz mniej się lubią, w ogóle nie wiedzieć czemu. Oj, kasa sama się robi, pomimo tego, że oni nie pracują, mają kamerdynera nieroba, który zatrudnia wszystkich dookoła. A sam tylko stoi godzinami, kurde, zbija hajsy. Chociaż nie, coś tutaj ugotował, więc no, propsy. Pff, coś, oj, no i poszedł, no, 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 no. Jak wasze potrzeby ryje? Dobrze jest, Boże. Jestem w szoku, że to tak działa. Tylko szkoda, że to jest wszystko takie powtarzalne, bo taka są, nie wiem, chyba żebym potrafiła wytworzyć eliksir ten na dorastanie, ale ja nie jestem taka mądra i tego nie zrobię. No a robienie kolei... O, nawet im serduszka poszły same z siebie, sweet. A robienie im, w sensie Majce i Mortimerowi kolejnego dzieciaka, nie, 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 nie. Ja się za to nie w ogóle nie biorę, ja się tego nie tykam, ja gówna nie tykam. Ja w gówno nie wchodzę, ja koło gówna przechodzę, tak? No w gówno się nie włazi, czyli się dzieciaka tutaj nie robi w tej części, niemowlaka. Już wiem. Już wiem na własnych błędach. Dobra. Reasumując, nie wiem, o czym był ten filmik, ale mam nadzieję, że wam się podobał. A podsumuję to jednym krótkim podsumowaniem. Mówię bardzo składnie po polsku, pięknie. Polski to jest po prostu ma ojczyzna, ma duma, mój język. I powiem dalej Simsów 1 nie lubię. Pa.